Jaka legenda mówi o założeniu państwa polskiego?
Legenda o założeniu Polski to jest legenda o Lechu, Czechu i Rusie.
Legenda o założeniu Polski mówi o Lechu, Czechu i Rusie. Lech założył Polskę, Rus założył Rosję, a Czech założył Czechy.
Legenda o założeniu Polski mówi o trzech braciach: Lechu, Czechu i Rusie. Lech zobaczył piękne drzewo, położył się pod nim, na nim było gniazdo orła. Natomiast Czech założył Czechy, Rus założył Rosję.
Trzej bracia żyli ze sobą w zgodzie. Ich królestwo się powiększało i w końcu zabrakło jedzenia. Zebrali się bracia i debatowali. Postanowili, że wybiorą się na wyprawę, żeby poszukać nowych ziem do orania, gdzie będzie więcej zwierzyny i ryb w rzekach. Szli bardzo długo. Przedzierali się przez puszcze, w których czekały straszne zwierzęta dzikie i potworne. Na przodzie tej wyprawy szli rycerze gotowi, żeby zaatakować złe zwierzęta. Na końcu zamykali całe koło rycerze. Rycerze z tyłu byli, żeby chronić tyły. Oni dotarli do pewnego miejsca, gdzie było dużo ryb w rzekach, pola dobre do orania i lasy pełne zwierząt. Postanowili, że się zatrzymają. Czech powiedział braciom, że tutaj zostanie. Obiecali sobie, że jeszcze się spotkają. Przez tyle czasu i przez tyle dni będą musieli odpocząć. I dalej wyruszyli w wyprawę. Dalej trudno się przedzierali, aż dotarli do pewnego miejsca pod górą, gdzie było dużo ryb w rzekach, pola dobre do orania i zwierzyny dużo. Rus powiedział swojemu bratu: wiesz, bracie, jak bardzo lubię słońce. Tutaj jest moje miejsce. No, Pozostali odpoczęli i tyle czasu, ile musieli, tyle dni. Wtedy, kiedy już nabrali energii, wyruszyli w dalszą drogę. Wtedy zobaczyli wspaniałe miejsce, żyzne pola, rzeki pełne ryb i zwierzyny pełne lasy. Lech pomyślał, że tutaj jest ich miejsce, ale myśleli, jego pozostali myśleli, że najwyraźniej właśnie czekali na znak od bogów, że tutaj akurat jest ich miejsce. I wtedy usłyszeli krzyk. Podnieśli głowy do góry i zobaczyli wielkiego, pięknego, białego orła, który wylądował na dębie. Tak pięknie wyglądał na czerwonym tle. Pomyśleli, że akurat to jest ten znak. I wtedy zbudowali miasto w kształcie gniazda. Nazwali je Gniezdnem. Koniec.